Świat Dandiego w Robloxie! Cokolwiek to znaczy, ktokolwiek to wie, cokolwiek to wie, co to znaczy, to ja nie wiem, ale to ja jestem Maciek, tam jest Ruuuzia, która zamieniła się w Robodensa.
Patrz, Robodance, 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 robo, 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 Robodance.
Ta, w Robodensa. Idziemy na osiem graczy, wbijamy szybko, a wy szybko wbijajcie łapeczkę w górę.
Dobra. Ej, w ogóle, jeśli ja mam też na trzy...
trzy na trzy. Wow!
O!
Mamy intermission, czyli teraz mamy taktyczną przerwę na to.
Ale co ja mam tutaj zrobić? Ja się boję. Ja nie wiem, o co tu chodzi.
Jeszcze nic, dopiero windę nam otworzą, bo my dopiero zjeżdżamy w dół.
No to... No dobrze, ale zjazdy w dół też się zazwyczaj kończą. Jesteśmy w trójkę w windzie.
Shiftem biegasz szybciej?
Nie shiftem, tylko mięśniem shifta.
Mięśniem shifta biegasz, dobra, teraz tak, musimy co ukończyć.
Uuu.
Cztery różne rzeczy są porzucone po mapie i my musimy je znaleźć.
Maszyny jakieś. Trzy osoby!
Mam kapet, mam pierwszą kasetę. Nie, to nie jest kaseta, to jest kaseta, pieniężna kaseta, o.
To co ty znalazłeś?
Nie wiem, ale musimy ukończyć cztery maszyny, musimy uważać na jakiegoś potwora, który nas goni, uciekaj!
Ej!
Ty to...
Maciek, ja tutaj jakiś śluz robię!
Wow, to rób jakiś śluz, bo tam jakiś potwór już gonił mnie na mapie. Wow, wow, to co to jest?
Wow!
Jakieś latające? Coś o to, to ich atakuje.
Ja, ja wydobywam, odciągnij go.
O nie, ja wy, ty wydobywasz, on mnie atakuje. Czy ja shiftem mogę biegać cały czas szybko? Dobra, ja go oszukam.
Tak.
A, nie oszukałem go!
A!
Nie widzimy.
Maciek, nie strasz mnie! Ja tutaj walczę o to, żeby przetrwać.
Dobra, mnie jakaś ćma atakowała duża.
A, dobra, bo ja prawie jedną maszynę już zrobiłam.
Wiole...
Jest!
O.
Udało się! Mamy jedną maszynę.
Dobra, ja chyba widzę drugą maszynę, bo czerwono jest.
Aaaa!
Tu jest więcej potworów, trzeba uciekać i uważać.
Ćma, ćma, ćma! Jak przed nią uciec?
Robię.
Co to? Co to za typek?
Ek- extracting robię.
Ja myślałam, że to ty. Myślałam, że to ty, a to...
To nie ja, to nie ja, to nie ja, bo ich jest więcej. Nas jest... O, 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 o.
<laughs> On mnie goni, jak ja mam przed nim uciec?
Kumam, bo na ekranie mi się pojawiła, muszę klikać. Dobra, kumam, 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 kumam.
Maciek! Dwa! O nie, jedno rzutko mi zabrali.
Press spację. Dobra, mamy. Good job. Pierwsze mamy zrobione. Obserwujemy tyły.
Jak się przed... Jak się przed nimi chować?
Nie wiem, musisz uciekać. O nie, usłyszał mnie.
Stamina mi się skończyła. Stami... O nie, to ty. Oj.
<laughs> To ja, ale czekaj, bo na ekranie mi się podświetla, co ja muszę robić. Ja kliku, kliku robię, a ty masz mnie osłaniać.
Es... Musisz mięśnie spacji zrobić.
No mięsień spacji używam cały czas.
A to ty tu stoisz?
Tak.
Ej, to...
Wow, mamy drugie! Dobra, musimy znaleźć teraz y, kolejne dwa z czterech.
Dobra, ej, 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 ej.
Gdzie myślisz, że to może być?
Ej, nie wiem, chodź się porozglądajmy. A, to ty, dobra. To tylko twoja twarz.
<laughs> Hej, to twoja, hehe.
O, uciekaj, na prawo jest. Za nami.
Kapsiłka. To? A dobra, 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 dobra.
Na, na, za nami. Tu jest maszyna!
O, jest maszyna!
Ominąłeś.
Dobra, ale chciałbym zobaczyć, klikaj. Klikaj teraz ty.
Dobra.
Ja będę obserwować i poobserwować, czy mogę do szafki uciec na przykład.
Dobra, dobra.
O, to drzwi są, nie szafka.
Ej, mo można?
<clears throat> Nie.
Aj.
Drabina?
O!
Po drabinie też nie mogę. Nie mogę skakać! Nie, nie działają mi nogi, żeby skakać, no.
Ty sprawdzaj, czy ja bezpieczna jestem.
Jesteś bezpieczna. O, tutaj coś jest, jakieś easter eggi. Discover fun, win prizes, dream big i be memories.
Mhm. Ej, a ile masz tych taśm? Ile masz taśm?
dwadzieścia.
Ja mam dwadzieścia dziewięć. Uuu, ciekawe.
Uuu.
O! To ty. <laughs> Weź mnie nie strasz, ja się naprawdę wystraszyłam.
Nie poznajesz mnie, bo zmieniłem twarz na kwadrat.
E. Nie! Tak! Dokładnie.
Identyfikuję się jako kwadrat. Uspokój się.
Okej.
O, jednak chyba dla mnie spokój zrobił. Pobiegamy w kółko, pobiegamy w kółko, dobra?
No i po co?
La, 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 la.
Szukaj maszyny.
Speedrun, speedrun, uciekam po maszynę inną. Pam, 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 pam. Mam maszynę, znalazłem maszynę. O.
O! Co się stało?
Goni mnie, vampiros! Weź go!
Serio dałeś się złapać?
Nie! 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 Cztery stamina mi się skończyła i ja teraz to jak będę biegać szybko?
Gdzie masz tą trzy?
No nie, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
Ale kto cię goni?
A, ten za tobą cię goni!
No bo ja chciałam go od...
<laughs>
A nie, zabrał mi pół życia! O, dobra. Sfokusował się na mnie, uciekaj.
Ta, a drugi to co?
No nie, mam jedno życie przez ciebie!
No, a ja mam trzy życia przez jedno życie.
No i... Ugh.
A, no tam biega jeszcze szybciej, co jest w ogóle?
Ja się spok... No nie, no...
Uciekam sobie tu, w kółko sobie uciekam, uciekam, uciekam.
Potrzebuję medykamentu, medykament, medykament.
<laughs>
No i po mnie, po mnie, nie?
Potwory niszczą wszystkich.
No nie, ja chcę się odrodzić, zostałeś w ogóle sam, nie wiem, czy wiesz.
Ja dam ladę teraz, bo ja wiem, gdzie jest ostatnia.
No to dobrze, że wiesz, mogłeś mi powiedzieć, to chociaż...
Ja byłem cwany, mądry i inteligentny.
Ej, to jest straszny dźwięk. Uważaj.
O nie, no patrz. Dobra. Tara, tara, ta, ta.
Czy da się, czy da się...
A widzisz, idź, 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 nie widziała mnie. Nie widziała mnie. Po prawej tam jeden leci, tutaj na wprost leci jeden i teraz patrzcie. Parararara.
Ja się dla ciebie poświęciłam.
Tara, tara. Znowu leci.
Czy ty na pewno wiesz, gdzie jest maszyna?
Muszę uważać, muszę uważać i tu pararararara. Jest maszyna. I kręcimy maszyną!
Dobra. Dobra, ja będę obserwować.
Nalewamy. Pam, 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 pam.
O, o!
Przeleciał.
Przele prze przeleciał, przeleciał.
Alo, przeleciało. Alo, przeleciała.
Przeleciało, przeleciała. Nigdy nie wiadomo.
I pyk! Great job! Great job! Jeszcze jedno muszę... To ile?
O, leci do ciebie, uciekaj!
Zobaczyło mnie! Zobaczyło mnie! Czemu ostatnie mi zostało do kliknięcia? Ona musi biegać za mną, no! O, kasa. Nie, batonik proteinowy. Jem.
No, o!
O, Rudy do mnie gada.
Nie wiem, czy słyszeliście.
<laughs> A ty... Ja słyszałam.
No, to słyszeliście.
No nie wierzę, no.
Raz.
Jeszcze trochę. Jeszcze trochę.
Dwa razy jeszcze będę musiał kliknąć przez to, że mnie wcześniej... No patrz.
Cicho, cicho, bo idzie ona, idzie cicho.
La, la, la. Klikam.
Cicho, cicho.
O, co mam zrobić? Do elevator mam uciekać.
Winda! Winda!
Tu, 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 tu.
Winda!
dwadzieścia pięć sekund. Damy radę, damy radę. Dwie ucieczka zamknięte jest.
<laughs>
I tensy. Pom, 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 pom.
Zapomniałeś o czymś na piętrze chyba.
Co zapomniałem?
Wskrześ mnie jakoś.
Poczekaj. Stopwatch, bumbalsy. Stopwatch. A po co mi to potrzebne?
Hmm. A nie wiem, nie bierz na razie.
Bio, bio, nic nie biorę, panie śmiech, śmieszku heheszku.
Ej, Maciek, ja się poświęciłam dla ciebie, abym przeżyła.
Nie, nie przeżyłabyś, zobacz.
Tak.
Czy ta mina mówi, żebyś przeżyła?
Ja chciałam...
Nie, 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 nie przeżyłabyś, jakbyś uciekała.
Tak, tak, przeżyłabym.
Hehehe.
Uciekałam, chciałam od nich odgonić, a ty byłeś taki inteligentny, że biegłeś tą samą stronę, co ja.
Uuu. Uuu. Dlaczego ja być sam?
No bo mnie nie ma.
Okej, to ja to robić sam, wziąć sobie napój, robić ekstraktor. Muszę cztery tylko zrobić, to nic ciężkiego. Potworów biega tylko dwóch na mapie.
A skąd wiesz, że dwóch jesteś na najwyższym poziomie?
Jestem na wyższym poziomie.
Ej, ja przestraszyłam muzyczkę. Jakieś dźwięki straszne, to jakieś rury.
Nie, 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 nie.
W ogóle co to za szlam?
Skill check level. Czy cztery razy tu trzeba? Oj, oj, oj.
No cztery maszyny takie musisz zrobić.
I cztery, i zobacz, i, i kliknąłem trzy razy dobrze i jeszcze raz muszę.
To nie ma znaczenia, czy klikniesz dobrze, czy nie, tylko wtedy się szybciej nalewa.
<clears throat> Ale wolno się nalewa.
Dobra, dobrze.
Dobrze, nalane i polane.
Czekaj pomału, poczekaj, poczekaj, zbieraj itemki. Ktoś leży.
Zbieram itemki. Weźmy sobie to.
A weź to, nie podniosłeś.
Podniosłem.
Dlaczego to widzę?
Podniosłem.
O!
Uuu, co jest? What the f***?
Wow!
Co jest?
Co to było?
Co to? Czemu mnie to atakowało? No i...
On tam, on tam jest, on tam jest.
O nie, tam jakaś idzie ten. Krewetka.
Gdzie ty widzisz krewetkę?
Dobra, teraz trzeba to zrobić inaczej. Ja tak nie chciałem. Oj.
Schował się, schował się.
Ciekawe, on... Ale to było oszukane.
Nie podnoś, nie podnoś tego, nie podnoś tego!
O, to czego nie widziałem?
Aaa! Krewetka.
Krewetki nie widziałem teraz. No, krewetka. Była tam wcześniej, wiem o tym, wiem, będziecie się śmiać.
Schowaj się za coś! Nie dotykaj.
Chowam się na wprost. O nie, wszędzie nic nie... O nie, o jest, dobra, jest ucieczka.
Skrzynka.
La, la, la.
Schowaj się za skrzynkę.
Ucieczka. Dobra. Ja szybciej biegałem od niej, ona już się zmęczyła.
Kre... Ale ty też już ci się stamina skończyła przecież, nie?
Nie.
O!
Dobra. O, jest maszyna, na prawo.
Jest maszyna. Ja się napiję napoju. Tutaj tego nie biorę, bo to jest oszukane.
No właśnie nie... O, patrz, maszyna druga obok.
O, o, o! Maszyny są obok siebie, więc... To jest?
Ma krewetka!
Kto mnie goni? Klewetka!
Krewetka!
A, z tej strony klewet... O, co jest tutaj?
O, wszystkie trzy maszyny obok, widziałeś?
Tak, to, to, to było prostsze niż mi się wydawało.
O.
Mam kulki.
E. A co one robią?
Nie wiem.
Czy one cię spowolniły?
Zjadłem chyba je. Dobra.
No widzę, zostawiasz jakiś kolorowy szlaczek za sobą.
A, a gdzie ja mam teraz iść? Ua, no patrz!
A!
Ona wie tam, że ja tam byłem wcześniej i dlatego tam czekowała na mnie.
Schowaj się za jakąś... Naciśnij to, może to ją też odstraszy.
Ja biegam szybciej niż ona sobie myśli.
Tak, a ona jest mądrzejsza i cię bierze z drugiej strony.
Byłem najszybszy w podstawówce.
To się nie liczy.
Wystarczy. Liczę.
Dobra, a może to naciśnij, może nie wszystkie są takie złe.
A klikam wszystkie od razu.
Nie mówię o tym.
Po kolei. Tu jest jeden tylko potwór na levelku, więc na spokojnie damy radę.
Dobra, obserwuję w takim razie drzwi.
Skill level jest ogarnięty, jak widać. Press to skill check. Skill check zrobiony.
Co?
No skill check jest normalnie napisane.
Ukończ maszyny tu jest.
Ale tutaj ja mam napisane też, że skill checka robią i sprawdzałem, jakie umiejętności mam dobre.
Ej, słyszę, ona się zbliża, kreweta? Nie widzę jej, dobra.
Oby nie, bo drugie na cztery prawie mam.
Dobrze jest.
Dobrze. Nie podnoszę, bo mnie to wcześniej oszukało.
Ale skąd wiesz, może te nie są takie oszukańcze? Sprawdźmy.
Oszukańcze są.
Ale sprawdźmy, może nie są.
Trzeba kręcić. No zaraz sprawdzę, jak kręcę, to co ja mam robić? A kto mnie zakręci wtedy?
Dobra. No ja ci nie zakręcę.
No. Było się nie wykładać, no.
Ja poświęciłam dla ciebie swoje trzy żytka.
Ty, ty, ty bez sensu w ogóle to zrobiłaś.
No bez sensu, masz rację, więcej tego nie zrobię.
No.
No. Jak, jak skończ...
No nie zrobisz, bo nie będziesz miała okazji. Pam, pam, pom.
Jak, jak skończyłam, jestem teraz tylko twoim głosem rozsądku.
Ty, łosiom losiątku.
Dobra, dawaj, dawaj, naciśnij to. Krewetka idzie!
No nie jest przerwę. Co, widzisz?
O.
A ty byś przerwała. Słaba psycha. Stalowe nerwy. Widziałaś to? Dreszczyk emocji nie lubisz?
Nie. O dobra, po...
No to po co oglądasz horrory?
<laughs> Bo lubię.
No.
<laughs> Poszła sobie.
Pa, pa, pa. Wypełniam to wszystko od razu, za pierwszym razem. Nawet się nie boimy.
A czemu to jest takie czarne?
No bo to jest...
A czemu masz dwa życia?
Bo to jest olej.
A skąd ty wiesz, że to olej?
No bo jest czarny.
To chyba jakiś spalony.
Biole.
Winda! Biegnij do windy.
Wziąłem, biegnę do windy, elevate. Oj, co jest?
Nie, przez ścianę chciałeś biec?
No gdzie ta winda jest? No podnoszę kolkę się.
Tego nie!
La, wypiłem i kliknę jeszcze raz to samo. A, jednak tutaj tak samo.
O!
O, o.
Uciekł!
Ale mi Zola wyłoży. Dobra, nie wyłoży.
Winda ci się zaraz ucieknie!
Czy, czy on zdąży, czy nie zdąży? Oto jest pytanie. Za trzy sekundy.
Dwa! Jeden!
Aaaa! W ostatniej chwili zdążyłem.
O! Ja już myślałam, że nie zdążysz.
O!
Myślałam, że... Ja myślałam naprawdę, że nie zdążysz, nie?
Ja będę, o, Tech Stevie. Antique czy Techensi? Nie wiem, te, techniczny Stevie, Stevie będę, o.
Uuu.
Shavy. Tech Shavy.
Save.
Shavy, czyli gole bola, blodę.
Dobra, dobra. Okej.
Dobra, i włosy.
Dobra, dobra.
Chociaż ich nie mam, zobaczcie.
<laughs>
Mam z tyłu tylko do kręcenia. Będę gadać jak nakręcony.
To jest taka kor...
<laughs> Hehe, patapum.
<laughs> I tak gadasz jak nakręcony.
<laughs>
Znowu cztery maszyny?
No bo to jest piętro trzecie. A to co to?
Cukierek, cukierek.
O, cukierek albo psikus. Biorę cukierek.
Ej, tam leci telewizja. Chodź, zobaczymy, co leci.
No dobra.
Dobra.
Mogę se zatrzymać się na chwilę.
Uuu.
To, to jest pan Słonecznik, który się cieszy z kotkiem.
Wow. Kwiatek.
Pan Kwiatek? Dobra, to pan Kwiatek.
Okej. Może ma imię.
No dobra. Trzeba uważać na pana Kwiatka.
Coś tam, coś tam było.
Nic nie było, była kaseta.
Było, na lewo było, ktoś szedł na lewo.
Ale ja pójdę na prawo wtedy.
Okej.
Ty, ty, ty.
A.
O! Kliku, kliku?
Tak.
A jednak się nie boimy. Klikamy i od razu wchodzimy.
Dawaj, dawaj.
Uuu! Uuu, nie!
O!
No i kopacnąłeś mnie, oplułeś mnie, a tfu! Ja na ciebie też.
Masz jedno życie, Maciek. Masz jedno życie, Maciek.
Jedno życie wystarczy, żeby przetrwać wszystko.
Znajdź jakieś medykamenty, może gdzieś leżą.
Nic nie będę szukać. To one powinny znaleźć mnie.
E, Okej.
No.
Jak, jak tak uważasz, to dobrze.
No, co, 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 co? Szybciej się leje, jak trafiam na żółte?
Tak.
No dobra, to trafiać na żółte. Skill check, spacja.
No, no musisz na żółte, żeby było szybciej.
Uuu, jak w Beat Saberku.
<laughs> No nie wiem, czy tak do końca jak w Beat Saberku, ale niech będzie.
Jeden na cztery i proszę bardzo, idziemy.
Ej, w ogóle powiedziałeś, że cieszę się, że nic nie eksplodowało. No fajnie.
O, mam kolkę.
Kol, uważaj. Lepiej na to nie stawaj.
Nie mogę użyć, bo mam full staminę.
A, czyli kolka podbija cukier, żebyś szybciej biegał. Okej.
Tak, a teraz się gdzie mam biec, bo ja już zgłupiałem. Ktoś mi tutaj fuknął.
Na lewo.
Ja idę fuknąć na niego.
Na lewo i na prawo była maszyna, widziałam.
Czekaj, ja idę fukać na innych.
<laughs> Okej.
Halo, gdzie jesteście, potwory inne?
Ty naprawdę nikogo...
Halo, ty, tu nikogo nie ma, ja potwola sam znajdę.
Nie ma tu nikogo?
I, ben, i, i solóweczka, jeden H P na jeden H P, wszystko jest okej.
Dobra, to szukamy. Eee...
Potwór, jesteś kleweto, a ja jestem tu.
<gasps>
Dogonisz mnie? Parararararara, nie dogonisz mnie.
O, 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 o! O ja! On cię złapie, on cię złapie, on cię złapie!
Słuchajcie, żeby mnie nie złapał, pamiętajcie o zostawieniu łapeczkę w górę, oglądajcie wszystkie inne odcinki, a ja tymczasem będę uciekać do innego odcinka, pa pa!